Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Matix, a to ponownie Kangurek Kao. I w, zesz- w poprzednim odcinku ukończyliśmy sobie gorące źródła. I teraz nie wiem, czy sobie przejdziemy już do bossa, czy może jeszcze jeden poziom sobie przejdziemy. Ale przy dobrych wiatrach możemy nawet... Możemy nawet pyknąć i to, i to. Po tytule pewnie będziecie wiedzieć już, czy się zdecydowałem na bossa, czy nie. Także lecimy. Na początku tutaj na dół. Już myślałem, że myślałem, że Kao zginie. Na szczęście nie. Kurczę, może byśmy sobie tak skórkę zmienili? A dobra. Lecimy. O, opa. Witaj, druhu. Nie, nie jestem twoim followersem. Nara. A, zmienimy sobie skina na, na tego z D L C, o którym mówiłem wam w poprzednim odcinku. Oczywiście są tu dwa, ale ten chyba najbardziej mi się podoba. Hmm. Jeszcze za jakiś, nie wiem, za jakiś miesiąc chyba z hakiem będzie wychodzić kolejne D L C z kolejnymi poziomami, więc jestem bardzo ciekaw, ile tego będzie. Jeszcze jakiś update na Halloween ma być. I jeszcze coś. Dobra. Odblokowujemy sobie kolejną krainę. Sobie szybko możemy zejść. Oj, oj, oj. Tutaj runa. Nadrobię tą, której, <laughs> której yy, nie zdobyłem w poprzednim odcinku. Koniec poziomu. O, okej. No tutaj tylko chyba dukaty, nic więcej nie ma. O, dobra, jest kryształ. Kryształek sobie zbiorę. Okej. No i co, lecimy na kolejny poziom. Lodowe zbocza. Dobra. To jedziemy na zbocza. A i będzie chyba dużo ślizgania się. Będzie jakiś dialog, czy... O.
Coś tu jest nie tak.
Coś wyczuwam. Ta energia?
Ta energia. Co, będziemy przed czymś uciekać? Oho. O, kłopoty! Czyżby to była ta najstarsza? Czyżby jakąś klątwę?
Dasz radę, Kao!
No, <laughs> nie wątpię, ale... Lawina? Okej.
I jakaś postać, która nas goni. Obstawiam, że to jest właśnie ta najstarsza, z którą będziemy, będziemy musieli się spotkać. Dobra, lecimy, lecimy. Muzyka jak z Crasha Bandicoota. Dobra. Biegniemy, biegniemy. Tutaj oczywiście Hack. Spiderman. To nawet nie jest on. Dobra. Tutaj szybko się jeszcze rozejrzę. Dobra. I lecimy dalej. Wow! Zbieramy dukaty. Tu trochę spowolnieni zostaliśmy, ale to nic. Dobra. No, nie zdążyłem skoczyć. A tam literka była. Szybki poziom chyba będzie. Chociaż też nie będę zapeszał. Ten poziom by bardziej pasował na gorące źródła. Bo tam nic z gorącymi źródłami nie było. <laughs> Chyba związanego. Poza tym, że było dużo ładunków ognia. O. Dobra. Ślizgamy się cały czas. Aż mi się przypominają poziomy z Raymana trzy. Gdzie tam chyba na desce mm, jechaliśmy. A i w Kangurku Kao dwa też tak było chyba. Też, też był poziom z deską właśnie. Coś takiego chyba też było. Dobra. Mm. To jest jakiś secret chyba. O, mamy literkę A, no czyli tam było K. No to tam poza odcinkiem się, się tam przejdzie. Proszę bardzo. Yahoo. Cyk. Dobra. Tu jeszcze dochodzi nam łapanie wiecznych, wiecznych totemów, żeby odblokować przejście dalej. Raczej, no, przejście dalej, no. Bo już miałem mówić, że do sekretu, ale jak widzicie... O kurde! Dobra. Jest. Mamy to. Literka O. No, czyli już za niedługo będzie koniec poziomu. To tak, to chyba dzisiaj sobie jeszcze bossa walniemy.
I to jest szybki poziomik. Postać bez głowy to musi być ta najstarsza. To już nie ma chyba wątpliwości. No to było życie, ale... Ale dobra. Żyć mamy chyba sporo. Nie ma co się tu pierdzielić w tańcu. Au, wow, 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 wow. Tak, oczywiście ten odcinek widzicie pewnie, nie wiem, trzy dni po poprzednim. A ja go nagrywam raz za razem. Chciałbym już tak za jednym razem przejść Kangurka.
Co to było?
Jej duchowa postać nie zmieniła się.
Co? Chcesz mi powiedzieć, że właśnie spotkałem najstarszą?
No, tak jak myślałem.
Ten straszny duch bez głowy to była ona?
Tak, to była ona. Jej duchowa postać. Ja opanowałem tylko duchową głowę, ona resztę, ale bez głowy.
No, po prostu urocze.
No, czyli się uzupełniacie. On głowa, ona całe ciało. No, uzupełniają się. Co tu dużo mówić. Dobra, no to pykniemy sobie w takim razie poziom z bossem, który jest oczywiście u góry, więc się przejdziemy do góry. Oczywiście. Ale ty biegniesz, Kao, ale ty masz łapy. Damn boy. Dobra. No to przechodzimy sobie do świątyni duchów. Uuu, spooky. Spooky, scary skeletons. O, tu się coś stanie, jak w gong walnę? Nie. Co mi masz do powiedzenia? Zmiana to jedyna stała rzecz. Kiedyś była tu szkoła sztuk walki, a teraz nie ma. Kiedyś by... Kiedyś byłeś mały, a teraz już nie jesteś taki mały. That's what she said. Eee... <laughs> Dobra. Świątynia duchów w takim razie. Ostatni poziom ze świata trzeciego. Czyli pewnie boss fight.
Kopę lat, Walter.
W istocie, staruszko.
Widzę, że masz nowego ucznia. Nadal siedzisz w tym nudnym biznesie sztuk walk?
Tym samym, którym ty się kiedyś zajmowałaś.
Świat się zmienia, ale ty oczywiście jesteś wciąż taki sam. Ech, dosyć tego. Ostatecznie ukończyłeś proces odnowy, a nie chcę zawieść swoich klientów. Walczmy zatem. Zobaczmy, jak dobrze go wyszkoliłeś, Walter.
Oho. Dobra, co mam tu zrobić w takim razie? Już widzę ogniste totemy, więc... Więc trzeba zebrać ładunki z nich. Ale też przy okazji nie dostać w papę. Dobra, masz. Szczylaj, dobra. Walimy ją. Dobra. Okej, pierwsza... Będą chyba dwie fazy walki z tego co widzę. Wow, okej. O, jeszcze się lustra będą poruszać. Okej. Dobra, czekam. Oj, zapomniałem podskoczyć. Dobra. No, no traf, no traf. No, come on, I am here. Please. Czy się nie rozmroziło to do końca, o co chodzi? Dobra, jest. Dobra, druga faza walki. Kagebushin no Jutsu? Hello? Okej, i teraz lód. A gdzie my mamy lód? O, tam. Tam. Tam mroźne ładunki. Jak to się nazywało? Ty! A tu muszę każdego tak zamrozić? Aha. No dobra. A! No to zamrozić trzy, dobra. Atak ogonem, kurde. Cyk. Ale twerka odwala, co jest grane? Dobra, dobra. To jest ten totem. E? Muszę zamrozić chyba tylko trzy. A nie, dobra, nie, yy, nie muszę zamrażać trzech, tylko muszę trafić na tą odpowiednią. No to sens. No i cyk. A? Jest totem.
No nie trafiłem. O, tu jest chyba to odpowiednie. A nie! Czyli jednak tam. Dobra. Pyk. I pyk. No. Dobra, leżę. A, okej. Jeszcze muszę sobie zaatakować. Jeszcze raz odwala jakiś kung fu jiu-jitsu. Dobra, leży.
Co ci przyszło do głowy, żeby współpracować z tym wiecznym wojownikiem?
Byłam przekonana, że to dobra decyzja.
Dalej nie wiem, jakim jest wieczny wojownik, ale pewnie się dowiemy.
Myślałam, że moja szkoła na tym skorzysta. Te kryształy mają wielką moc, Walterze.
Tak, coś o tym wiemy.
Zatem, Walterze, opowiedz mi o tym swoim uczniu.
Sam mogę to zrobić. Jestem Kao. Szukam ojca i siostry. Oboje zaginęli, a ja jestem pewien, że ten cały wieczny mistrz ma z tym coś wspólnego.
Hmm, nie tak dawno spotkałam jedną kangurkę. Ona też interesowała się kryształami.
To na pewno Kaja!
Kto nie lubi kryształów, no.
Spędziła tu trochę czasu. Równie bystra co uparta. Nauczyła się nawet wędrówki duchów.
Gdzie teraz jest?
Powiedziałam jej, skąd pochodzą kryształy i tam się udała. Na Wyspę Wieczności.
Założę się, że można tam znaleźć wiecznego wojownika.
Hmm.
<laughs> To prawda. Sama tam nie byłam, ale cóż, nie trzeba geniusza, żeby skojarzyć fakty.
Czyli to może być faktycznie nasza, nasza siostra. Tam...
No dobrze, chodźmy, trenerze.
Jeśli ona zna wędrówkę duchów, to faktycznie na początku gry
Nie ma chwili do stracenia.
Powodzenia, Walter.
to była legitnie ona.
Może się jeszcze zobaczymy?
Hmm.
Na razie, staruszko.
Okej. Dobra, czyli wiemy, że najstarsza widziała naszą siostrę. I wypadałoby ją teraz znaleźć. Tak samo jak naszego ojca. Dobra, co teraz? Teraz najpewniej się będziemy już... Na razie się nie będziemy żegnać, ale będziemy podróżować. Tutaj więc chyba nie było tych kryształów dużych. Przynajmniej nie zwróciłem na nie uwagi. Ale dobra. Lecimy do naszego przyjaciela grzbiota.
Hmm?
Może skrzydła albo turbo doładowanie? Pewnie. Wyspa Wieczności. O! I to jest chyba już ostatni świat w tej grze.
To naprawdę imponujące, Gadżet.
Wiedziałem, że ci się spodoba. Komu by się nie spodobał? Wskakuj, zobaczymy, dokąd nas zabierze ta ptaszyna. Może tym razem się nie zapali. <laughs> Żartuję. Nieważne. Leć, ślicznotko, leć!
Uff. O, turbo doładowanie zdecydowanie. Tutaj jest. Kurde, z, z łodzi podwodnej nagle się zrobił samolot. Niesamowity gadżet.
Mam nadzieję, że zapięliście pasy. Zaraz, czy ja zamontowałem pasy? Muszą gdzieś tu być!
No tylko Walt ma pasy niestety. Sprawne. Ajajaj. O nie. Oh shit.
O, niemożliwe! To samolot Gadżeta!
No cóż, biedny gadżet. Spoczywaj w pokoju.
Nie, to jest ten samolot. Jego pierwszy samolot, który ukradła Kaja.
O!
Ona musi gdzieś tu być.
Okej. Um, w takim razie w tym miejscu się będziemy żegnać. Yy, był z wami Matix. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i oglądania kolejnych odcinków z Kangurka Kao, jak i też wbicie na C D A oraz na Instagrama i serwer Prisma, gdzie możecie znaleźć fajnych ludków do pogrania. I trzymajcie się, na razie, cześć.